Zawsze Dziewica. Witam Państwa w cotygodniowym felietonie Głos Polski. Czy NATO zdecyduje się wysłać wojska pokojowe do Ukrainy? To jest jedno z najważniejszych pytań, jakie stoi dzisiaj nie tylko przed Polską, nie tylko przed Europą i Stanami Zjednoczonymi, przede wszystkim przed Ukrainą i Rosją. To jest wielka szansa dla zablokowania tego, co się dzieje na Ukrainie, tych morderstw, zniszczeń, tego barbarzyństwa, które wojska Putina realizują dzisiaj, niszcząc naród ukraiński, niszcząc państwo ukraińskie, grożąc, że zostaną zburzone miasta ukraińskie, tak wspaniałe tysiącletnie miasta jak Kijów, jak Charków, ba, także jak Lwów. Musimy sobie z tego też zdawać sprawę. Rosjanie niszczą Ukrainę, mordują ludzi, ale przede wszystkim niszczą miasta. Chcą zmusić Ukraińców do poddania się, nie mogą pokonać ich wojsk, w związku z tym chcą ich zmusić do poddania się, niszcząc całą ich ziemię. W tej sytuacji propozycja Jarosława Kaczyńskiego jest bardzo słuszną i rzeczywiście jedyną formułą, która gwarantuje bezpieczeństwo Ukrainie i zablokowanie rosyjskich wojsk, zablokowanie rosyjskiej agresji. To ma być przecież interwencja nie wojskowa, to ma być interwencja pokojowa, humanitarna, sprawiająca, że te morderstwa zostaną zablokowane, że te zniszczenia zostaną zaprzestane, że Ukraina przestanie spływać krwią. Mówię o tym dlatego, że w opozycji w Polsce, ale nie tylko w Polsce, powstały daleko idące nie tylko wątpliwości, ale wręcz i krytyka tej propozycji pana premiera Kaczyńskiego, a ona jest słuszna, ona jest właściwą reakcją. Zresztą te wątpliwości są przede wszystkim podnoszone w Polsce. W Stanach Zjednoczonych natychmiast, w momencie, kiedy zostało to przez pana premiera Kaczyńskiego powiedziane, powstał absolutny entuzjazm. Doszło do tego, że wszyscy republikanie wsparli stanowisko pana premiera, że nawet demokraci poparli stanowisko pana premiera, że ta wypowiedź stała się główną wypowiedzią we wszystkich mediach amerykańskich, łącznie z TV, przepraszam, nie z TVN-em, z CNN-em, no ale to jest podobny kierunek, jak państwo dobrze wiedzą, podejścia do polityki, ale także podejścia do Polski. Tym razem Polska znalazła się na pierwszym miejscu jako państwo, które proponuje rozwiązanie dotychczas niebrane pod uwagę. Wprawdzie towarzyszy temu próba powrotu do koncepcji tego, by Polska przekazała swoje samoloty bojowe MiGi-29 Ukrainie, a w zamian za to Stany Zjednoczone gotowe są nam przekazać najnowocześniejsze samoloty. Ale przede wszystkim jest zrozumienie, że trzeba znaleźć sposób powstrzymania agresji rosyjskiej i że sankcje na to nie wystarczą, że propaganda tego nie załatwi, że nawet najszersze informacje pokazujące zbrodnie rosyjskie nie powstrzymają Putina. Putina może powstrzymać tylko realne działanie. Czy podejmie taką decyzję ONZ, czy podejmie taką decyzję NATO, czy podejmie taką decyzję także Unia Europejska, która przecież jest współodpowiedzialna za to, co się dzieje. Warto o tym pamiętać. Unia Europejska ponosi współodpowiedzialność za umożliwienie Putinowi przygotowania tej agresji i realizacji tej agresji. Niech więc teraz weźmie za to odpowiedzialność. Niech teraz wesprze propozycję polską, niech wesprze propozycję pana premiera Kaczyńskiego. To olbrzymie ma znaczenie. To wspaniała rzeczywiście inicjatywa. Taka, która może uratować Ukrainę, może uratować Europę, może uratować pokój na świecie. Dziękuję bardzo. Z Panem Bogiem.
Był to felieton Głos Polski, mówił do nas pan minister Antoni Macierewicz.